Witaj na moim kanale Stan Podróży. Zabiorę Cię dzisiaj w krótką podróż motocyklem w Bieszczady, zimą. Zobaczysz Tarnicę z lotu ptaka, początek rzeki San, granicę z Ukrainą, torfowiska w Tarnawie Niżnej oraz słynną trasę wysokogórską z serpentynami w Wujskiem i wiele innych. Jeśli zaciekawi Cię to, zasubskrybuj mój kanał i polub ten film. Będzie to dla mnie motywacja do następnych. Cześć! Dzisiaj jest 25 lutego, jest około 15 stopni. Ja nie pamiętam nigdy, żeby w lutym była tak świetna pogoda, w związku z czym pomyślałem, że to jest najlepsza okazja, żeby zrobić dużą pętlę bieszczadzką. Ale robiłem ją pewnie kilkadziesiąt razy i nie jest to trasa, która jakby mnie w jakiś sposób inspiruje czy uwodzi. Natomiast ja jestem z Podkarpacia, w związku z czym ta pętla i te Bieszczady są na wyciągnięcie ręki, tak to powiedzmy. Natomiast pewnie wielu z Was jest zainteresowanych tym, żeby taką pętlę zrobić, dużą czy małą pętlę, tak zwaną pętlę bieszczadzką, będąc na Podkarpaciu warto, bo Bieszczady są piękne absolutnie i tą drogę na pewno trzeba przejechać, chociażby dlatego, żeby ją przejechać. Tutaj natomiast zaczynamy. Jestem w miejscowości Stępina, to są okolice Frysztaka, a za mną widać schron kolejowy, naziemny schron kolejowy. Ten schron ma około 400 metrów, został wybudowany przez nazistów, przez Hitlera. Podobno w 1941 roku Hitler spotkał nawet się tutaj z Mussolinim, o czym rozmawiali do dzisiaj nie wiadomo, ale czuli się pewnie bezpiecznie, gdyż ta konstrukcja miała zapewniać im absolutne bezpieczeństwo ze względu na te łuki. Podobno, że miało wytrzymać to sklepienie, uderzenie bombą 500-kilogramową kilkukrotnie nawet z góry, także nie wiem, chyba to nie było nigdy wypróbowane, bo ten schron wygląda na nienaruszony do dzisiaj. Co do dużej pętli, zaczynamy tutaj, ja już dzisiaj zrobiłem około kilkadziesiąt kilometrów, pewnie z 40-50, 50 bardziej kilometrów, natomiast ruszamy stąd. Wielka pętla zaczyna się teoretycznie w Lesku i prowadzi przez Cisną dalej do Ustrzyk Górnych, tak z grubsza można tak to ocenić. Natomiast ja pojadę inaczej, bo ja rozszerzę tą pętlę, można powiedzieć, bo bardzo lubię trasę od Dukli. W zasadzie troszkę za Duklą skręca się w Jaśliskach i jedzie się w stronę Cisnej. Uważam, że to jest jeden z piękniejszych tras, jeśli chodzi o taką przejażdżkę weekendową w Bieszczadach. Zobaczycie zresztą. Widać tam bardzo dużo otwartych przestrzeni, widać pagórki. No naprawdę ta trasa jest przyjemna. Ja ją osobiście bardzo, bardzo lubię i dzisiaj nią pojadę.
Dojadę do Cisnej i później skręcimy na Ustrzyki Górne. Najprawdopodobniej, chyba że coś się zmieni, tych kilometrów dzisiaj jest dużo do zrobienia, bo ponad 400. Pojadę w stronę Ustrzyk Górnych, jeżeli czas na to pozwoli, zatrzymam się, skręcę troszkę na bok i zatrzymam się w miejscowości Muczne. O tym później. Natomiast w planie jeszcze jest na powrocie powrót przez Załuż i przejazd przez jedną z najbardziej krętych, a może i najbardziej krętną górską drogą w Polsce. Także prowadzącą od Załuża w stronę Birczy. I tak to zamierzam przejechać. To jest trasa przez Góry Słonne. Tyle gadania, trzeba się uwijać. Po drodze będę musiał jeszcze coś zjeść. Mam palniczek, także mam nadzieję, że będzie mi dane chwilę pojechać jeszcze zanim zgłodnieję. Tymczasem ruszajmy. Do zobaczenia na trasie. Tu, gdzie przyjechałem, Pustelnia Świętego Jana z Dukli. Tak, to jest miejsce pomiędzy zaraz za Duklą a Barwinkiem. Tutaj jest pustelnia Świętego Jana z Dukli. On świętym stał się chyba w 97 roku, kiedy papież Jan Paweł II był na pielgrzymce w Polsce. Chyba 97, nie pamiętam, ale mniej więcej pewnie te lata. On wtedy uczynił go świętym, wcześniej był błogosławionym. Jest tam jego chatka, czy tam zrekonstruowana jego chatka. Był pustelnikiem, mieszkał gdzieś tutaj w lasach, jest jego chatka zrekonstruowana, można tam do niej wejść, zobaczyć, jest mały kościółek i jest źródełko, bardzo czysta górska źródlana woda, można ją pić bezpośrednio. Także warto to miejsce też odwiedzić tutaj na drodze w stronę czy to Barwinka, czy to w Bieszczady jadąc. Jedziemy dalej.
As time goes by, I'm a raindrop on a blue coat. As time goes by, I'm a blink of an eye in the sunshine. As time goes by, I'm a stranger caught in a snapshot.
Chciałoby się powiedzieć, że pogoda nie rozpieszcza, ale ona rozpieszcza, bo jest 25 luty 24 roku i to, że ja w ogóle jestem w Bieszczadach w lutym na motocyklu, no to można powiedzieć, że to jest rozpieszczanie, bo myślę, że kilka lat, w zasadzie wszystkie lata, które pamiętam, nie było szansy w lutym przyjechać tutaj, bo był mróz i śnieg. Także pogoda rozpieszcza, ale mimo wszystko. Jestem tutaj na skręcie, w prawo jest na Cisną, w lewo jest Zagórz i Sanok. W prawo na Cisną, czyli jakby włączymy tam, jeżeli skręciłbym w prawo, włączyłbym się w dużą pętlę, ale odpuszczam, bo tam pada. Patrzyłem na radar, więc tam pada, jest zimno. Chyba nie tym razem. Rozpieszcza pogoda, ale nie aż tak bardzo. Także jedziemy. Niestety nie tym razem. Pogoda w górach jest jednak znacznie bardziej dynamiczna i surowa. Wizja mocnego deszczu i 3 stopni nie jest najlepszą opcją na nakręcenie filmu z wycieczki motocyklowej. Odpuściłem pełną pętlę, ale tylko na chwilę. Nie lubię nie kończyć zaczętych spraw. W drodze powrotnej zatrzymałem się nad Sanem. Ciepła zupa postawiła mnie na nogi. Lubię gotowanie w trasie. No, prawie gotowanie, bo zwykle są to dania podgrzewane na palniku. Ciepły posiłek obok motocykla na łonie natury buduje dobre samopoczucie. Ta czerwona osłona na palnik świetnie się sprawdza. Dziękuję z tego miejsca mojej żonie za ten prezent. Dobrze, że daje mi przestrzeń do robienia tego, co tak bardzo lubię. Kiedyś miałem bzika na punkcie czystości motocykla. Dziś jest już inaczej, jednak trzeba umyć. Myślałem, że tak zakończę podróż, ale... Ale. Gdyby nie to, że ja strasznie nie lubię nie dokończać rzeczy i nawet jeżeli minie rok, 2, 5, nawet są takie rzeczy, które 10 lat jakby dojrzewały w mojej głowie, w końcu jest to nieuniknione, muszę to zrobić. Natomiast tu sytuacja jest prostsza, minęło kilka dni i jestem, ponownie jestem, żeby tą trasę skończyć zgodnie z zaplanowanym planem, czy zgodnie z tym, co sobie wymyśliłem. Dokonała się taka pewnego rodzaju incepcja w mojej głowie. I oto jestem tutaj w Tylawie. Tutaj zacznę, tutaj zaczniemy dzisiaj. Zacznę od zupy, którą właśnie sobie przygotowałem. Ona się tutaj jeszcze chłodzi delikatnie. Zjem i ruszam. Jedźcie ze mną. Pojadę moją trasą, moją wersją Wielkiej Pętli Bieszczadzkiej. To znaczy zaczniemy tu. Tutaj zaczniemy, ponieważ moim zdaniem jest to najlepsze miejsce, żeby zacząć Wielką Pętlę. Nie zaczniemy jej tradycyjnie tak, jak to w zasadzie Wielka Pętla się tradycyjnie zaczyna, czyli w Lesku, bo ja nie lubię tej drogi od Leska do Cisnej. Wolę tutaj jechać i poprzez Komańczę, do Komańczy, w Komańczy skręcić w prawo i wjechać dopiero w Cisnej, włączyć się na Wielką Pętlę. Zapraszam serdecznie, jedźcie ze mną.
Jestem koło Cisnej, w zasadzie chyba jakieś 4 km zostało do Cisnej. Zatrzymałem się w miejscu, gdzie jest główna stacja kolejki bieszczadzkiej. Jest to kolejka wąskotorowa, która prowadzi przez chyba kilkadziesiąt kilometrów w głąb Bieszczadów. Są chyba dwie trasy, jeśli dobrze kojarzę. Można to na pewno w internecie sprawdzić. Jesienią byłem z dziećmi i z żoną, przejechaliśmy się tą kolejką. Czy warto? Myślę, że warto, bo jest to kolejka bieszczadzka, w związku z czym będąc w Bieszczadach trzeba wykorzystywać to i jakby eksplorować, sprawdzać, zwiedzać to, czym te Bieszczady dysponują, a one dysponują ogromną ilością atrakcji. Oczywiście w tym filmie ja tylko przejeżdżam przez pętlę bieszczadzką i to dosyć tak, nazwijmy to ekspresowo, dynamicznie. Natomiast jadąc nawet pętlą, można się zatrzymywać w dziesiątkach miejsc, zbaczać w dziesiątki miejsc w bok. Oczywiście tam nie można często w drogi leśne wjeżdżać bez zgody, natomiast można zostawić motocykl czy samochód, iść na spacer, wrócić. Są miejsca widokowe, restauracje, karczmy, można kupić serki i tak dalej. Bieszczady oferują bardzo wiele.
Natomiast my skupiamy się, ja skupiam się dzisiaj na jeździe. Tutaj jest kolejka tych pociągów, czy tych pociągów jest tutaj kilka. Z tego co zauważyłem, są to rumuńskie wąskotorowe pociągi z silnikami diesla. No i tak to wygląda, zobaczcie. No dobra, jadę dalej do Cisnej, tam zatrzymam się przy słynnej karczmie. Za chwileczkę Wam powiem, jak ona się nazywa, pewnie większość Was zna i czy warto tam się zatrzymać, zjeść, odwiedzić. Także do zobaczenia za kilka chwil.
Bieszczady należą do Beskidów Wschodnich, będących najbardziej na zachód wysuniętą częścią Karpat Wschodnich. Leżą na południe od Doliny Sanu i na wschód od Doliny Osławy, pomiędzy przełęczami Łupkowską i Łużocką. Jest to obszar o charakterze górskim i podgórskim, słabo zaludniony. W strukturze gruntów dominują lasy stanowiące około 70% powierzchni. Pierwsze ślady osadnictwa w Bieszczadach pochodzą z epoki neolitu i związane były z wpływami kulturowymi Kotliny Panońskiej. W XIV wieku pojawili się w Bieszczadach wołoscy pasterze. W XVII i XVIII wieku Bieszczady przeżywały stopniowy upadek gospodarczy. W górskim, trudno dostępnym terenie znaleźli schronienie ludzie wyjęci spod prawa, tak zwani beskidnicy, trudniący się napadami na dwory, kupców i wsie. Znaleźli oni protekcję wśród szlachty węgierskiej. W okresie do roku 1947 w konsekwencji powojennych repatriacji, wysiedleń oraz akcji Wisła Bieszczady opuściło ponad 50 tysięcy dawnych mieszkańców tych ziem, to jest Łemków, Bojków, Niemców i Rusinów Karpackich. Migracje ludności zapoczątkowane po wojnie zakończyły się dopiero na przełomie lat 50. i 60. XX wieku. Obecni mieszkańcy Bieszczadów są w większości potomkami przesiedleńców z Pogórza Strzyżowskiego, Sokalszczyzny, Pogórza Dynowskiego, Pogórza Bukowskiego oraz Beskidu Sądeckiego i Cieszyńskiego. Do najciekawszych punktów widokowych należą bieszczadzkie szczyty Tarnica, Połonina Caryńska i Wetlińska, Wielka Rawka, Jasło. W Bieszczadach znajdują się obszary chronione takie jak parki narodowe, parki krajobrazowe i obszary Natura 2000. Bieszczadzki Park Narodowy o powierzchni ponad 29 tysięcy hektarów powołano dla ochrony najwyższych partii polskiej części Karpat Wschodnich. Park Krajobrazowy Doliny Sanu chroni malowniczą Dolinę Sanu od źródeł po Jezioro Solińskie. Dla mnie Bieszczady to też wiele dobrych wspomnień.
Do Tarnawy Niżnej. Tutaj jesteśmy w Tarnawie Niżnej. Jest to miejscowość kilka kilometrów za Mucznem. Cóż, w tamtą stronę kilkadziesiąt metrów płynie rzeka San i ona wyznacza granicę w tym miejscu z Ukrainą. Także Ukrainę tutaj w zasadzie gołymi oczami widzimy. Ona jest kilkadziesiąt metrów stąd. Natomiast za mną jest Tarnica, najwyższy szczyt Bieszczadów, czy też Bieszczad. Tak to wygląda, natomiast tutaj są torfowiska. Można pójść na spacer, idzie się no, pomiędzy torfowiskiem, wśród torfowisk wyznaczoną trasą, takimi jakby mostem drewnianym, mostami drewnianymi. Bardzo sympatyczne miejsce, tu jest też miejsce, żeby jakby biwak jakiś zrobić. Jest tu całkiem fajnie. Zobaczcie, jak to wygląda z góry to miejsce. Natomiast tak, za chwileczkę ja stąd ruszam w stronę Załuża, dalej Wielką Pętlą, ale chyba już nie będę zbyt wiele z tej drogi kręcił. Jadę w stronę Załuża i Wujskiego. Tam jest trasa wysokogórska, bardzo kręta, serpentyny, jedna z bardziej słynnych w Polsce, jeśli chodzi o trasę wysokogórską. Tam się dzieją, również odbywają się wyścigi górskie. Także śledźcie to ze mną.
Tak się kończy dzisiejsza wycieczka moja po Dużej Pętli Bieszczadzkiej. Troszkę zmienionej po mojemu. Jestem tutaj w Wujskiem.
Jak za chwilę zobaczycie z góry, jest tutaj mega kręta trasa, jest to jedna z bardziej znanych dróg w okolicy dla motocyklistów. Oni się tutaj umawiają, są pewne grupy. O właśnie, ktoś driftuje tutaj, jak nie wiem czy słychać, ktoś driftuje po tych zakrętach. No, jest dość, dość krótki ten odcinek, przewyższenie jest dość duże, więc to WUJSKIE, te zakręty, to jest takie miejsce, gdzie ja kończę teoretycznie dzisiejszą wycieczkę. Jeszcze mam około 100 km do domu. Pojadę już, dojadę pewnie pod mocny wieczór. Fajnie, że w zimie, że w lutym czy samym początkiem marca można robić taką trasę, że ta pogoda w tym roku jakby daje taką możliwość. Jestem już bliski 1000 km, czyli w zasadzie motocykl już będę umawiał na serwis olejowy pierwszy, na pierwszy przegląd. Fajnie, że można już odkręcać znacznie więcej, bo już jest ponad 800 km, czyli zgodnie z instrukcją do tych 7000 można kręcić. Tą przepustnicę w tych powiedzmy 3/4 można otwierać i to jest dobre, bo naprawdę dopiero teraz czuję frajdę z jazdy tym motocyklem. O tym opowiem pewnie w osobnym filmie, jakie są moje wrażenia z użytkowania w tym okresie docierania tego motocykla. Pogoda się uspokoiła w sensie wiatru, zbliża się wieczór, bardzo dobry czas. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć.